Siema, dzisiaj ten skin do zgarnięcia, żeby go zgarnąć łapa, <clears throat> subik, komentarzyk, bierzecie udział, więc życzę powodzonka, bierzcie udział, a my na casehug kropka com się znajdujemy. Link do strony oczywiście macie w opisie, wbijając w ten plusik, em, wpisując kod SOUL, zastosuj dwie skrzynie na start za darmo, dziesięć procent bonusu do doładowania. P S C, PayPal, e, bliki, skiny, krypto, chuje muje, co byście chcieli, wszystko się tutaj znajduje. E, oczywiście po każdej wpłacie znowu możecie użyć kodu SOUL i otrzymać dziesięć procent bonusu do wpłaty, bo za pierwszym razem dostajecie, no i za każdym razem, gdy użyjecie kodu przed wpłatą. E, czym więcej, więcej darmowych skrzyń, a co najważniejsze, warto z kodem SOUL, ponieważ jest giveaway na zajebiste skiny. E, na moment jak nagrywam film, dwadzieścia osób brakuje do setki, żeby się rozpoczęło odliczanie, ale jak ten film się znajduje na YouTubie, już możliwe, że się rozpoczęło to rozli-, odliczanie. E, więc co? Dychę wystarczy z moim kodem. W drugiej linijce opisu macie link do tego giveawaya. Dychę, klikacie doładuj, kos-, kod SOUL minimum dziesięć. Jak wpłacicie więcej, może być, oczywiście, ale jak dyszkę minimum, dołączacie do puli uczestników. Więc myślę, że spoko. Wpłacając cztery dyszki z moim kodem, możecie kliknąć tutaj weź udział i zgarnąć skina za prawie piętnaście koła. Oczywiście to jest giveaway od strony, to nie jest ode mnie, e, ale może być użyty kodzik SOUL i klikacie weź udział, tylko wystarczy, że trzeba dołożyć. E, no, a z moim kodem dostajecie, wpłacając cztery dyszki, dostaniecie czterdzieści cztery złote. No i do, też dołączycie do mojego giveawaya, więc myślę, że spoko. Jak widzimy, nasz balans nie wygląda za dobrze. Ogólnie na cashback jest na stronie, e, zbiera się diamenty, jest event, e, więc myślę, że też spoczko. Mm, tutaj mamy wszystko właśnie z eventu, skrzyneczki, mm, na pozi-, y, poziom się wbija na stronie, jest za poziom każdy, za każdy poziom odbieramy nagrody, tak samo jak mamy skrzynki bonusowe, mm, darmowe, które nam zostają na dwadzieścia cztery godziny, więc jest tego sporo. Ja odbieram bonus, ja odbieram bonus, ja to sprzedam, bonus w postaci cashbacku, teraz będziemy sobie zbierać od nowa. To jest wszystko opisane oczywiście, jak to działa, jeżeli klikniemy. Kurczę. E, twój postęp, e, no raz jeden procent, w sensie wydamy stówkę, no to mamy złotóweczkę, mniej więcej tak to działa. E, diamenty też wydamy w, tutaj w marketplace, żeby mieć więcej, no i robimy pożyczoną bitwę kolejną. Mówię, chusteczka, podbieramy sobie bonusy i, i tyle. Podbieramy sobie bonusy i, i, i z tego sobie zrobimy bitwę, weźmiemy jeszcze credo i będzie gitara. Kup i kup. sześćset siedemdziesiąt osiem P L N-ów, diamenty wykorzystane, cashback też wzięliśmy sobie, no cóż, ale jeszcze weźmiemy pożyczkę od strony i lecimy. W sensie pożyczka, nie musimy tego później zwracać, wiadomo, ale jak wygramy, to wtedy musimy oddać, nie? Więc to też jest zajebiste, to też jest zajebiste. Solo, czterech graczy, klasyczny, no klasyczny dajmy i wrzućmy parę tych skrzynek. Albo zróbmy tylko na tą. Nie wiem, czy tyle będę mógł pożyczyć. Mogę.
Musimy od stronki pożyczyć ponad pięć tysięcy. I w sensie jak przegramy, to tylko tracimy to, co mamy my. Oczywiście cashback jest w postaci skina i tak dalej. A jeżeli uda nam się wygrać, Poker, Force i bot Jorgo. A jeżeli uda nam się wygrać, to musimy oddać te nasze dziewięćdziesiąt procent pożyczki, czyli no te pięć koła ponad, nie? pięć, dwieście coś, żeśmy pożyczyli jakoś tak, nie? Kurde, i znowu mnie korciło, żeby zrobić underdoga. Na ten moment to by był zajebisty, kurwa, pomysł. Lecz no... Ja pitole, no nie, no nie, no ja ostatnio zwariuję, ja ostatnio mam tak pecha. Takiego mam pecha. Ja, nie, no dobrze, nam zajebiście siadło, ale kurwa Jorgo trafia kosę za osiem koła. Gdyby na odwrót to siadło, to by było dobrze. Gdyby Jorgo tego nie trafił, jakkolwiek, no mielibyśmy jeszcze szansę. Nie wierzę, no kurwa, nie wierzę. Chyba że nam jeszcze by poleciał, no ale to jest wiadomo, to jest najdroższy skin w tej skrzyni. Nie, no już nie liczę. Gdybym zrobił underdoga, właśnie, to też. Ale no robiłem już... Kurwa, ten nas ratuje, on nas jeszcze ratuje. Najlepsze jest to, że on nas ratuje, jak nam by poleciał ten butterfly, nie? Teraz już w ogóle, jakby teraz nam butterfly poleciał, teraz, teraz, jakby nam poleciał... No właśnie. No i underdog jakby to był, to byśmy go wygrali. Mieliśmy najmniej, zobaczcie, dwadzieścia siedem, no dwadzieścia osiem. Policzyliśmy pięć, pięć coś, no to mamy dwadzieścia trzy. Wydaliśmy swoich dziewięć stówek. dziewięć? Nawet nie, osiemset coś chyba, tak? Nawet nie, sześćset coś. Teraz już nie wiem, bo już się pogubiłem. pięć coś pożyczyliśmy na pewno. No to powiedzmy wartość bitwy szuchę, nie? No to tą szuchę odjąć, no to byśmy mieli dwadzieścia dwa koła profitu, gdybyśmy zrobili underdoga lub gdybyśmy my trafiali to, co bot Jorgo. W ogóle jedenaście sześćset. Gdyby ten za osiem, byśmy mieli dwanaście osiemset. Nawet dziewięćset. Nawet prawie trzynaście. I byśmy to zgarnęli. Gdybyśmy my trafili to zamiast on, albo gdyby to była bitwa underdog. No ale cóż, jak ostatnio pech, to pech. Cóż, ja mogę tutaj więcej powiedzieć, wbijajcie do giveawaya, link, druga linijka opisu, naprawdę fajne skiny do zgarnięcia. Eee...
A ja co? Tworzę sobie tą skrzyneczkę, to za setny poziom mam. Już mogę. I tak przeleciało, wiadomo, ale ona jest dwadzieścia cztery godziny, nie? I mi przeleciał ten skin i patrzcie, ja ją otworzyłem, ona zostaje już na stałe za darmo, to dwadzieścia cztery godziny. Tylko fakt faktem, trzeba bić setny poziom, to jest naprawdę no niełatwe do zrobienia na setny poziom. Szyb-, te mniejsze się szybciej wbija i tych skrzyneczek odblokujecie sobie na pewno więcej, ale tam też są tańsze skiny, no. Wiadomo. Wiadomo, mordki. No i co? Z mojej strony to tyle. Serdecznie dziękuję. No i nic więcej tutaj nie wykombinuję. Na razie, hej.